Podczas rozmowy na antenie radia zapytano minister edukacji Barbarę Nowacką o plakat opublikowany na profilu Koalicji Obywatelskiej, na którym prezydenta Karola Nawrockiego nazwano prezydentem kiboli. Minister stwierdziła, że nie uważa tego za mowę nienawiści i dodała, że nie widziała materiału, mimo że był szeroko promowany przez jej formację.
Edukacji RON na profilu Koalicji Obywatelskiej pojawił się plakat z Karolem Nawrockim z podpisem Prezydent Kiboli. I pytanie naszego słuchacza jest takie, czy to nie jest przykład mowy nienawiści, jaką chcieliście cenzurować?
Chyba używamy za często słowa mowa nienawiści. Może nieładne, nie widziałam tego mema, może nieładne, może nie widziałam go, więc bardzo ciężko mi abstrahować, ciężko mi...
Ale taki był. Podoba się to pani czy nie? Ale ja pani... Jest prezydent i podpis prezydent Kiboli. Czy to jest okej, czy nie jest okej?
Nowacka tłumaczyła również swoją krytyczną ocenę aktywności prezydenta w środowiskach kibicowskich, odnosząc się do jego obecności na Jasnej Górze oraz kontaktów z osobami ze środowisk, które, jak mówiła, budzą społeczne kontrowersje.
Okej.
Bardzo mi się nie podobało to, co się działo na Jasnej Górze z dwóch powodów. I mówię to jako osoba niewierząca. Jasna Góra dla wielu osób jest symboliczna, ważna. Czy urządzanie tam okrzyków czołem kibice, propagowanie, wspieranie środowiska, które w każdym spokojnym człowieku, przyzwoitym człowieku też często budzi, szczególnie te grupy skryminalizowane, a są takie, no budzą niechęć i odrazę. To chyba nie jest właściwe.
Ale czy prezydent Kiboli to jest dobre określenie, wprowadzające jakiś element?
A druga rzecz, no, ja się zastanawiam, kto tam prezydenta namówił, żeby poszedł, w jakim celu prezydent się buduje wokół takiego środowiska. No i druga rzecz, jak można było dopuścić do tego, żeby prezydent ściskał się z ewidentnym przestępcą z tego środowiska. Czy ja bym chciała, żeby prezydent nie obracał się w środowiskach kryminalnych? Tak, bardzo bym chciała, bardzo tego życzę panu prezydentowi.
Ale co z tym prezydentem Kiboli? Nazwałaby pani tak Karola Nawrockiego?
Jakby się tam nie wybierał na Jasną Górę, byłoby nam łatwiej.
Słowa Barbary Nowackiej wywołały wątpliwości, czy rządząca koalicja jednakowo ocenia obraźliwe przekazy, w zależności od tego, kogo one dotyczą.